Ponad czternaście tysięcy wniosków mieszkańcy Krakowa złożyli. To pokazuje, jak bardzo silnie potrafią się angażować w sprawy publiczne wtedy, kiedy są ważne, znaczące i kiedy rozumieją ich wagę. Do końca tygodnia mieszkańcy Krakowa mogą zgłaszać swoje uwagi do planu ogólnego dla Krakowa. To tyle ważny dokument, że on mówi o tym, jak w kolejnych latach będziemy żyć w tym mieście, gdzie będą szkoły, parki, przedszkola, nowe obiekty rekreacyjne. To od nas jako mieszkańców będzie to zależeć. Zakładam, że w okolicach początku września wszystkie te uwagi będą już skomentowane, przeanalizowane. Każda z tych uwag będzie zyskała swoją odpowiedź. Jak osoba, która odpowiada za ład przestrzenny w tym mieście, gwarantuję, że każda z nich zostanie niezwykle poważnie potraktowana i wierzę, że dzięki temu będziemy mieć lepszą przestrzeń w naszym mieście. Do piątku można składać to w różnych punktach. To oprócz jednostek miejskich, na przykład Wydziału Architektury czy Planowania Przestrzennego, to są również punkty chociażby Serenada w Krakowie. No i w sensie tym fizycznym trzeba to złożyć w tym terminie, mówię, do końca piątku. Natomiast w sensie elektronicznym do końca niedzieli można przesyłać te wnioski, więc jedna i druga formuła jest otwarta. Gorąco zachęcam. To od nas zależy to, jak będzie wyglądała przestrzeń naszego miasta w kolejnych latach.